Tym razem będziemy działać według planu. Najpierw zbadamy teren.
Z góry będzie chyba najlepszy widok.
Myślałem raczej, żeby Red... Nie, masz rację. Leć na zwiady, Wing.
Namierzyłam takiego. Jest na południowym molo.
Widzę go. No dobrze, czas zwabić tę podstępną kaczkę w pułapkę.
I chyba nawet wiem, gdzie możemy to zrobić.
To świetny pomysł, Red. Potrzebujemy czegoś wielkiego, by zablokować wjazd.
O, wiem czego! Może słonia! A jeśli nie znajdziemy żadnego, ja to zrobię.
No to liczymy na ciebie, Buff.
Przyda się też ktoś bardzo szybki, kto wywabi Duckiego.
Myślałem dokładnie o tym samym.
<laughs> Woohoo! Tak!
Ha!
Hej, Ducky!
E?
Słyszałam, że szybki z ciebie gość, ale czy szybszy ode mnie?
Ha! Wiem, że próbujesz mnie ściągnąć w pułapkę. Serio myślałaś, że tak łatwo dam się nabrać?
Tak! Spróbuj mnie złapać!
Niech no tylko! Pozwolę, żeby ktoś sobie ze mnie żartował.
Dobrze, Buff! Twoja kolej!
Eee!
<laughs> Co? O, zobaczymy, kto wpadnie w czyją pułapkę. <laughs> Już za chwilę się przekonacie, że z tą kaczką się nie zadziera. <laughs>
Gotowa, Wing? Prawie go mamy.
Już lecę!
Teraz!
Tak!
Pa! Muszę przyznać, że to było sprytne, ale zapomnieliście o jednym wyjściu. <laughs> A niech to!
Złapany niczym kaczka w pączkarni!
Haha!
No co, to się zdarza.
Gotowa, Wing? Leć w górę!
Tak jest, dowódco.
Czy ktoś z was mógłby przekazać policji, że złapaliśmy dziś bardzo śliską rybkę?
Ja jestem kaczką, ty ciapciaku na czterech kółkach!
Na zbity kołpak! Złapaliśmy go!
<laughs> Wciąż nie wiem, jak nam się udało.
To proste, serio.
Działaliśmy jako drużyna.
No to czas na przytulasa!
Nie!